Jesteśmy z Benkiem w Lubaniu na basenie, na ruinach basenu na Kamiennej Górze. Dzisiaj mamy 16 czerwiec 2024 rok. Jest na 2 godziny przed meczem Polska-Holandia. Z Benkiem obstawiamy 2-2 remis. To już minęło 2 lata temu, jak Benek nakręcił słynny film. Można w internecie wejść. Lubań Benek otwiera basen. Tym filmikiem Benek zdjął ze stanowiska, można powiedzieć, antyspołecznego burmistrza Lubania Arkadiusza Słowińskiego. Tyle pozostało z obietnic burmistrza byłego, na którym wszedł na stanowisko burmistrza Lubania. Obiecał, odbuduje basen na Kamiennej Górze. Przyrzeczenia nie wykonał. 14 lat smrodził na stanowisku, pieniądze brał i likwidował Lubań.